Hej, witajcie w czwartym już odcinku Modujmy z Pikusiastym. I w dzisiejszym odcinku przedstawimy sobie moda mm, OptiFine. Yy, może on nam pomóc, yy, gdy na przykład szukamy jakiegoś fajnego domku, a nie chce nam się... Yy, gdzie? Sobie na trzy i... Dobra, gdy <clears throat> chcę sobie poszukać jakiegoś fajnego domku, ale nie chce nam się daleko odchodzić i chcemy sobie popatrzeć tak z daleka, a dokładniej, lub jesteśmy w jaskini, żeby się dokładniej przyglądać, czy to są diamenty, czy co to jest, i ogólnie, żeby się przyglądam, przyglądać e, różnym rzeczom i zjawiskom, e, to wystarczy zainstalować tego moda. E, klikamy, jeśli już mamy tego zainstalowanego moda, żeby sprawdzić, jak on działa jeszcze, wystarczy, że naciśniemy Ctrl, lewy Ctrl, czyli Ctrl. No to mniej więcej wygląda to oto w ten sposób. Ja jestem tu, a dojrzę, dojrzę na przykład niektóre takie ciekawsze rzeczy stąd. I tak sobie przybliżyłem i teraz mogę sobie tak przejeżdżać i dokładnie się przyglądać tym różnym rzeczom. A z daleka to całkiem inaczej wygląda. Patrzcie. Czekajcie. Patrzcie, jakie to jest przybliżenie. Bardzo duże. Bardzo, bardzo duże. I ogólnie tak możemy sobie cały czas patrzeć i patrzeć. Możemy nawet w twarz patrzeć. Co? Może jakiś problem do mnie? Hejo, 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 hejo. No. Tam więc na, na tym właśnie polega tylko ten mod. Na przybliżeniu sobie kamerki, dzięki czemu możemy być bardziej spostrzegawczy, możemy więcej rzeczy zauważyć. I ja wam dziękuję za oglądanie już czwartego odcinka. Tak więc na razie.